To będą sanki trzyosobowe. Takie, o których zawsze marzyłem. Zawsze marzyłem i mając chwilę czasu po prostu pomyślałem, że zrobię też sanki, które, no to jest zarys, ale to będzie coś nowego. To będzie coś, czego jeszcze nikt nie widział, na czym nikt jeszcze nie jeździł. To są sanki na miarę tych lat.
Robię otwory pod nitonakrętki. Pierwszą z konstrukcji przymierzyłem, żeby odmierzyć, w którym miejscu będzie ona mocowana na nitonakrętki, ponieważ tu w tym miejscu nie ma żadnej dechy, która by mogła mi to przytrzymać. I taki był plan, żeby to było do blachy mocowane. Zrobiłem otwór piątką i przypomniałem sobie, że mam takie wiertło w moich tam zasobach i tym wiertłem zrobiłem większe otwory w sklejce, żeby móc tutaj zrobić większą dziurę pod nitonakrętkę i żeby móc tą nitonakrętkę dać na blachę, a nie na sklejkę. Co w przyszłości, jeżeli byłaby konieczność zdejmowania tej sklejki, tak jak tu ktoś dał nitonakrętkę, to nie będzie ona trzymana przez nitonakrętkę, tylko nitonakrętka będzie osadzona głębiej. Miałem ten problem tam, gdy robiłem otwory pod tą szafkę i się męczyłem, bo tu otwornicą robiłem większą dziurę, a potem i tak nitonakrętka chwytała mi sklejkę. I to był dla mnie problem, musiałem tam jeszcze gmerać, rozwiercać to, no bez sensu. Tu super szybka, prosta robota. Dokopałem się do blachy, zaraz wyskrobę resztkę tej sklejki, zamaluję tam, co jest goła blacha, ale wcześniej przed malowaniem jeszcze zrobię większą dziurę. Pod nitonakrętkę. Jak to prace kształcą i uczą myślenia, żeby sobie ułatwić robotę. Zacząłem tutaj dawać nitonakrętki, ale też nie jest tak różowo. Przydałoby się jednak zrobić troszkę większą tutaj tą dziurę w sklejce, bo nie do końca maszyna mi podchodzi. To znaczy ta śruba nie wchodzi w środek tej sklejki, co jest utrudnieniem w zaciskaniu. Więc na przyszłość lepiej sobie zrobić większą dziurę lub No ja już poszedłem po patent. Po prostu dałem podkładki. Podkładki, które robią mi dystans i pozwalają wejść tą nitownicą głębiej i zaciskać nakrętki. Taki protip. Przerywam pracę przy szafce, bo przyszły mi właśnie baryłki. Jest sobota, więc no impost szacun, że to tak kurczę szybko działa. Wcześniej była taka baryłka. Ja ją założyłem z odzysku, natomiast ona jest w środku jakby już troszkę podciśnięta i nie chce wejść głębiej na tą rurkę. Natomiast ta nowa baryłka wchodzi bez problemu. I jeszcze Wam pokażę taką ciekawostkę. Ja nawet nie wiedziałem, czy w ogóle nie znam się na tych instalacjach, ale tutaj w rurkach tych miedzianych wewnątrz są jeszcze takie tulejki miedziane. Tu jest też taka tulejka włożona i one też jakoś do tego zaciskania się przyczyniają. I te przewody takie, które są gazowe, z której jednej strony właśnie wchodzi rurka, a tu mamy taki przewód elastyczny. Widziałem, że obecnie w zestawie mają tylko tą nakrętkę i baryłkę. Nie mają takich tulejek. A tu ktoś zastosował taką tulejkę i w sumie można na to zwrócić uwagę, kupując sobie coś takiego, że fajnie to chyba też dać do środka. Dobrze, ja to skręcam. Nie będę dzisiaj już chyba podpinał tego, chociaż nie wiem, może wieczorem, jak będę miał czas, bo robię tą szafkę. Ale tak przy okazji chciałem to tylko dograć. Ok, 12% baterii, to się streszczam. Oto pierwsza ramka. Ramka, która będzie przy ścianie. Musiałem się wspiąć na szczyty prawda, moich umiejętności, żeby zrobić ją troszkę pod takim ścięciem kątem. To znaczy tu jest na wprost, a tu jest tak ściachane, żeby to pasowało i przylegało. Zaraz to przymierzę, zobaczę.
Czy coś z tego będzie. Tak to wygląda po zamontowaniu. Chwycone jest prowizorycznie na dwóch śrubach zamiast czterech, tylko po to, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Nie spodziewałem się, że mi to za pierwszym razem wyjdzie. Taka słaba wiara w swe umiejętności. Nie, dobra. Bomba, bomba, bomba. Kto nie wierzy, ten trąba. No kurde no. Trochę się nad tym tutaj musiałem napracować, żeby to tak wyżynarką ściąć. Ekstra. Pozostaje nic innego jak odmierzyć sobie dziury, którymi będzie to mocowane od dołu, bo tam jest deska. Jeżeli oglądaliście, to wiecie, że tam jest wsadzona deska, która właśnie w tym celu ma służyć, by to przykręcić. I następnie muszę odmierzyć tutaj odpowiednią odległość pod drugą ramkę, żeby wiedzieć, jaki będzie wymiar. Kurde, a w ogóle jaka sytuacja? Idzie typ z dzieckiem w wózku i to dziecko tak płacze. I w ogóle jaki tekst, nie? Nie płacz, bo się dzieci będą z ciebie śmiały. No masakra. No masakra. W ogóle sobie myślę, co ty gościu gadasz? Chłopczyk, ja nie wiem, kurde, ledwo to może chodzi. A on do niego tekst, że nie płacz, bo się dzieci z ciebie będą śmiały. Przecież to jest dziecko, które w ten sposób coś wyraża, a koleś w ogóle ten tekst. Tak tekst po prostu typu panina czy pan na przystanku do dziecka mówi: bądź grzeczny czy nie płacz, bo ten pan cię zabierze, nie? I później się dziwić, że ludzie mają na starość lęki, strachy i do terapeutów chodzą. Boże kochany, co za społeczeństwo. Nie płacz, bo się dzieci z ciebie będą śmiały. A on nawet nie wie, no, co to jest w ogóle. On poza kaszką i pampersem nic z świata nie widział. Ale masakra. Dobra, działam dalej.
Hej, 10 maja. 10 maja 2024. W dniu dzisiejszym w Siemianowicach Śląskich był pożar składowiska chemikali i ogólnie już jest ładnie. Słońce nawet wyszło, ale od godziny 10 właściwie na niebie było strasznie buro. Słońce nie mogło się przebić, a kłęby dymu były widoczne z wielokilometrowych odległości. Zresztą głośno było o tym w mediach.
Przez chwilę, mimo że ja mieszkam około 10 kilometrów od tego miejsca, gdzie to się stało, to przez chwilę było nawet czuć taki słodkawy, dziwny, chemiczny zapach. To tak jako kronikę chciałem podać. Może wrzucę zdjęcie, jedno zrobiłem, ale tego jest w internecie pewnie dużo już. I taką mam refleksję, że ciągle mi się to w głowie nie mieści. Jak to jest, że ty, szary obywatelu, musisz o wszystkim tutaj, nad wszystkim panować, o wszystko zadbać. Kontrola na każdej możliwej ścieżce. Masz diesla, którego nie wpuszczą do miasta, a pod twoim domem składują bombę chemiczną. Nikomu to nie przeszkadza, wszyscy na tym zarabiają, a później wszyscy na tym cierpią. Taka paranoja. I no nie to, żebym narzekał. Ja już mam na to wywalone. Żyję w kraju, w którym wszyscy chcą mnie zrobić w... Taki tekst jest piosenki. W głowie mi się to nie mieści i dość narzekania, <clears throat> bo nie o tym jest tutaj ta audycja. Ale no naprawdę. Aktualizacja. Szafka czeka. Szafka czeka. Nie miałem auta, bo było u mechanika. Może jakiś odcinek z tego zrobię. Ale no robiłem ją na podstawie pomiarów, które miałem porobione, ale zawsze lepiej później te pomiary przełożyć już na przymierzenie. Nie miałem takiej możliwości, więc muszę ją poprawić. Ale dzisiaj na szybko jeszcze tutaj zmodernizuję ten blat, bo jak on jest tutaj dobrze przymierzony, to tu są otwory, ale pod spodem ktoś tak wyciął ten blat, że nie ma do czego tego przykręcić. Tu już zaraz jest róg. Teoretycznie mógłbym jakieś tam blaszki, coś robić. Nie, nie chcę. Chyba nie chcę, bo próbuję prostszą drogą, czyli wkleić, a później przykręcić tutaj klocek. Tu są takie większe klocki, bo się zmniejszą. Tu będą mniejsze klocki, bo się nie zmniejszą, bo jest, nie zmieszczą, bo są takie profile.
Więc chcę to wkleić tak, by móc później do tego po prostu dodatkowo to przykręcić. Tu ktoś zrobił dziurę do blatu przykręconą, tu zrobił ktoś dziurę do blatu przykręcane. Ja pewnie jeszcze to później silikonem jakimś takim uszczelniaczem objadę, tak jak to było w oryginale. Ale póki mam możliwość, to wklejam to. Tak to wygląda. Tu są szczeliny. Wiadomo, to nie jest tutaj, było, nie było wcześniej widać. Zresztą to jest ciężkie, żeby to równo wyciąć. Są szczeliny. Lekko pozalewałem to klejem. Rogi są ponadstawiane. Niech to wyschnie, przeschnie. Jak zaschnie, wyschnie, to wtedy najwyżej jeszcze nadleję klejem i dam wiórków spod paździerza, to co tnę. Wtedy powinno te szczeliny ładnie pozasłaniać. Niech to sobie podsycha. Poprzykręcałem dodatkowo wkrętami, żeby klej spokojnie mógł działać. Przy okazji tych... To nie ja tak hałasuję. Przy okazji tych prac takich przy zabudowie, mając już listewki, które mi zostały, postanowiłem, że lato to jest dobry pomysł, żeby zbudować sanki. Takie niestandardowe, ja to będę dopiero opatentowywał, ale mogę wam zdradzić. To będą sanki trzyosobowe. Takie, o których zawsze marzyłem. Zawsze marzyłem i mając chwilę czasu po prostu pomyślałem, że zrobię też sanki, które, no to jest zarys, ale to będzie coś nowego. To będzie coś, czego jeszcze nikt nie widział, na czym nikt jeszcze nie jeździł. Tak to wygląda. Nie będę na razie zdradzał szczegółów, bo tak jak mówię, to będzie szło do biura patentowego, a wiecie jak to jest. Pomysły są kradzione. Więc taka zajawka. Projekt sanek. To są sanki na miarę tych lat. Mamy kolejny dzień. Mamy kolejny dzień, a u was raptem to jest kilka sekund później. Tu jest, czy mi się to uda pokazać? Wklejone. Nie chcę już tutaj tego ruszać za bardzo, ale możecie wierzyć lub nie. O! Tu jest wklejone. To jeszcze będzie pomalowane. Może leciutko przeszlifuję papierkiem. Zasypane wiórkami klej, by nie było takich szczelin bardzo dużych. I tak przyjdzie lakier. Z jednej, z drugiej strony są porobione Ja mam porobione te uchwyty. Super. Wyszlifowałem sobie jeszcze wczoraj sklejeczkę, która przychodzi tutaj na drzwi, bo też nie pamiętałem o tym w ostatniej chwili. Przypomniałem sobie, że tutaj zanim cokolwiek będę montował, muszę przymocować tą sklejkę, bo później będzie problem. Sklejkę przeciąłem w tym miejscu, by mieć też większy zakres tutaj działania, jakby coś trzeba było przy zamku robić. A teraz idę po szafeczkę. Szafkę, którą przerobiłem. Tak, te moje sanki. Przeróbka polegała na tym, że zrobiłem dłuższe te szczebelki frontowe, bo brakowało około 2 cm, od 2,5 do 2,2 cm na całej szerokości względem sufitu. Przez to, żeby zrobić jak najmniejszą tutaj przeróbkę, tylko wymontowałem te szczebelki, nie przedłużałem, to się podniosło do góry, nie przedłużałem tego, przez co lekko idzie to pod skosem, ale to mi nie przeszkadza. Tu po prostu nie ma kąta prostego w tym rogu. Nie przeszkadza mi to, bo to tylko będzie sprzyjało temu, żeby drzwi od szafki się nie otwierały podczas jazdy. Będą naturalnie troszkę przechylone. Montuję to, zobaczę, przymierzam, co z tego wyszło. Tak wygląda ta szafka w stanie jak gdyby takim spoczynku. Powiem szczerze, że nie jestem do końca zadowolony z tej przeróbki. Coś tu poszło nie tak, ponieważ bardzo mi zależało na tym, żeby ona swobodnie tu się opierała na tym tyle i przez to też była stabilniejsza. Nadal ja tutaj mam tą szczelinę. Gdyby dołożyłem to, ale to mi nic nie dało, to znaczy mi nic nie dało. O, lekko podniosę i już wygląda to w miarę. Już to wygląda w miarę. Mam wrażenie, że trochę ona zamiast górą iść do góry, to dołem poszła w dół. Ta szafka. No ale tutaj już nic nie wymodzę. Jak będzie mocniej przykręcone na śrubach, to już nie będzie miało tego tutaj tendencji ruszania się chyba. No i będzie przykręcone też tu do ściany, tam jest deska. No i szczebelkami do góry.
Tak to przymierzałem i miałem właśnie nadzieję, że to jest te 2 cm, które jak dodam, to mi zrobi robotę. Nie do końca jest lepiej niż było, ale nie do końca wyszło to tak, jak sobie wymyśliłem. Ale tak też jest dobrze, tak też jest dobrze. Już tu nic nie zmieniam. Trzeba będzie wycinać sklejkę pod szafeczkę. Dzisiaj jest niedziela. Niedziela. Zazwyczaj w takie dni staram się robić prace takie mniej hałaśliwe, więc kwestia z szafką odłożona do dogodnej pory. A dzisiaj zabrałem się za wymianę węża paliwa. O tym był albo będzie osobny odcinek, ale przy okazji też podczyściłem troszkę naftą te tutaj elementy, które były zasmolone, i tak mimowolnie wziąłem się za czyszczenie maski, która częściowo tu już została przejechana zmywaczem akrylowym, wcześniej naftą, ale ten zmywacz widzę, że lepiej sobie radzi, a tu jeszcze nie było to ruszane, więc zobaczymy, co się dzisiaj uda zrobić. Mam kilka rzeczy takich pobocznych w zanadrzu, więc na razie robię to. Do takiego stanu udało mi się to doczyścić. Jeszcze można by tutaj popracować, ale czas na rosół. Myślę, że w przyszłości znowu tutaj w chwili wytchnienia wrócę, doczyszczę to, ale już bardziej cieszy me oko. Ok, zupa zjedzona, wracam po krótkiej przerwie, chociaż wy tej przerwy zapewne nie zauważyliście. Kolejna rzecz, za którą chcę się zabrać, to nitonakrętki, nitownica i moje osłony szyb. Ja nie wiem, czy to już nagrywałem, czy nie, czy mówiłem o tym. W każdym bądź razie poprawiałem sobie mocowania tych zasłonek. Chyba tak, chyba mówiłem, nie wiem. Coś mi się kojarzy, że mówiłem, żeby to pomalować bezbarwnym. W każdym bądź razie podczas robienia tego tutaj nitowania w tym miejscu, przy ostatniej śrubie, przy dociąganiu nitonakrętki, strzeliła mi w nitownicy ta nasadka M4. To znaczy ona była lekko skrzywiona. Za mocno chciałem to docisnąć. Strzeliła całkowicie. Nitonakrętka została w blasze, a to się ułamało. Szukałem tego na Allegro. No i jest po 18 zł z Chin. Czas oczekiwania 30 dni około. Z Polski to koszt ponad 20 zł.
Sam summa summarum na AliExpress kupiłem nową, identyczną, taką końcówkę za 10 zł plus około 5 zł przesyłka. Jak tutaj wspierać polski biznes? I tak mi się wydaje dosyć drogo. Dosyć ciężko to było tak dostać. To znaczy, no rozglądałem się i miałem problem. Łatwiej mi było kupić za 69 zł taką nitownicę do nitonakrętek z zestawem całym. Akurat było na Allegro za 69 zł wszystkie końcówki, tylko że ona była bardziej pistoletowa, a nie taka z góry. No absurd, ale cieszę się, że udało mi się dokupić. Przyszło mi w ciągu 4 dni. No to szacun. Więc dzisiaj próbuję to dokończyć. Może zrobię drugą stronę. Może troszkę to podczyszczę wszystko. Nie wiem, na ile czasu mi starczy, bo jest jeszcze rodzina. Strona pasażera zrobiona. Nitonakrętki w komplecie założone. Troszkę ramka podczyszczona, troszkę podczyszczone drzwi. Resztę czyszczenie na inny termin. Czas na stronę kierowcy. Takie otwory muszę przerobić na nitonakrętki. Jak widać, taki tutaj jest ład. Nawet pszczółka tutaj się wylogowała z tego świata. Czyszczenie wstępne tylko będzie tu, gdzie jest ramka, resztę kiedy indziej. No i ramki też do umycia, do wyczyszczenia, bo są zarąbiste. Te rolety, tylko trzeba o nie troszkę zadbać. Nitonakrętki zamontowane. Wstępnie tutaj do wysokości tych osłon jest to wyczyszczone. Tu jest jakiś problem z tym, żeby to umyć. Nie jestem w stanie tego doszorować, ale tu jest ok. Zakładam ramkę i później ją jeszcze myję. Na ile mi się udało, na tyle doczyściłem tą ramkę. Tu niestety jest takie dość mocne przybrudzenie. Jakby ktoś takimi łapami umorusonymi to łapał. Może magiczną gąbką jeszcze to mi się uda doczyścić. Ekstra. Reszta no kiedyś indziej.
Drogie ludziki, kolejny etap tutaj zabudowy za mną. Szafka, która tutaj powstała, jest większa niż wcześniej, jak była tutaj w zabudowie. Podzielona jest na 3 komory. Miałem nadzieję, że będzie troszkę większa. Aczkolwiek no to jest taka chyba optymalny rozmiar, żeby tutaj się zmieścić, żeby to nie było takim grzybem odstającym, żeby osoba, która tutaj będzie siedzieć troszkę podczas wstawania też mocno nie gruchnęła w tą szafkę. Wcześniej miałem zamysł, żeby ona była dotąd i tu się łamała, ale już to odpuściłem, bo chyba akrobacje z robieniem konstrukcji nie warte powierzchni, którą bym uzyskał, więc <clears throat> przymocowana jest na 4 główne śruby, które są nitonakrętkami przytwierdzone do ściany. Od dołu są wkręty do deski, która idzie nad oknem. Tam akurat źle wymierzyłem i jest półka, boczna ściana, gdzie miał być wkręt. Najwyżej jeszcze zrobię jedną dziurkę tutaj gdzieś i to wzmocnię. Oprócz tego jest też przykręcona do sufitu, do desek, które idą w suficie. Tak to wygląda. Pozostanie jeszcze dołożenie LEDów na dole, które będą oświetlały tą część tutaj dolną do czytania, czy też tam do patrzenia, co tam się ma na talerzu. Więc przechodzę dalej do prac. Czas na zabudowę tej przestrzeni.